Witajcie, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie oto drzwi na hasło. Te, jak widzicie, mamy tutaj hopper, do którego musimy wrzucić odpowiedni przedmiot. Jednak gdy wrzucimy tutaj na przykład kostkę sandstone'a, nic się z nią nie stanie. Jeśli wrzucimy tu papier z takim oto numerkiem dziewięć trzy sześć siedem, również nic się nie stanie. A jeśli to będzie odpowiedni numerek, drzwi się otworzą, a nasza karteczka wyląduje z powrotem tutaj. Drzwi zamkną się, gdy klikniemy przycisk. Warto zwrócić uwagę, że nie możemy zamknąć drzwi poprzez hopper, jak i również nie możemy ich otworzyć za pomocą przycisku. Otóż do zbudowania takiego oto urządzenia potrzebujemy oczywiście naszych drzwi. Bezpośrednio pod blokiem, na którym się one znajdują, musimy postawić blok, na którym jest czerwona pochodnia. Teraz potrzebujemy ustawić jeden guzik w tym miejscu i bezpośrednio pod nim jedną komórkę, jedną część naszej bramki R S N O R. Ta bramka będzie zapamiętywać, czy nasze drzwi są otwarte, czy też mają być zamknięte. Sygnał tutaj przenosimy w ten sposób. Teraz możemy to sprawdzić, że klikając na guzik, drzwi dalej są zamknięte, czyli nie będziemy ich mogli otworzyć guzikiem. Teraz potrzebny jest cały czytnik, czyli mechanizm, w którym jest, e, tak naprawdę, który jest sercem naszego urządzenia. Do tego potrzebujemy zbudować tutaj taki oto pilar. Tutaj dwa dr-, dwa dropery na siebie. Warto, ważne, żeby to były dropery, a nie dispensery. I teraz tak. Jeden lejek musi być ustawiony w tą stronę, drugi na niego, bezpośrednio w jego stronę, a trzeci w stronę dropera. Teraz musimy ustawić odpowiedni sorter. Będzie on się składał z kilku elementów, mianowicie potrzebujemy zabrać choćby komparator, dwie sztuki redstone'a, tutaj umieścić repeater i czerwoną pochodnię. I teraz potrzebujemy nasze, ustalić, jakie będzie hasło. Potrze-, prócz kartek z odpowiednim, z odpowiednim numerem potrzebujemy coś, co będzie jakiś item dodatkowy. I ważne, żeby to był najlepiej, jeśli to będzie item, którego nikt inny nie będzie w stanie wrzucić, czyli ja, y, nazwać jakikolwiek blok, na przykład dirt, y, jakimś kodem, którego nikt, którego trudno będzie zgadnąć. I po ustawieniu osiemnastu sztuk kartek, takich kartek papieru i czterech takich właśnie bloczków, ustawiamy tu jeszcze jedno. I tak będzie, i tak wygląda nasz mechanizm. Teraz potrzebujemy, musimy zrobić coś takiego. Ustawiamy w ten sposób komparator i w ten sposób repeater. Tworzymy oto taką pętlę i przeciągamy teraz tą oto, tą oto linię tutaj. Sprawdźmy, czy nasz mechanizm działa. Wrzućmy kartkę z odpowiednim kodem.
Drzwi się otworzyły. Natomiast kartka jest nam zwrócona. Podobnie jeśli wrzucimy następną, nie zostanie nam ona niestety zwrócona, jest to wada mechanizmu. Musimy to potem wyjąć manualnie. Aczkolwiek możemy to potem bezproblemowo zamknąć drzwi. Możemy je znowu otworzyć i znowu zamknąć. Jak widzicie, mechanizm działa. To tyle. Mam nadzieję, że poradnik okaże się dla kogoś prywatny, przydatny. <laughs> Przepraszam. Cześć.